Hej, to Nikola, to jest mój drugi odcinek. Ponownie będziemy otwierać karty i naklejki. Otwieramy kolejną. Karty, chyba jeszcze ich nie miałam. No bo takie inne są. Z drugiej strony, z jednej strony się gra kartami, a z drugiej strony to są jakieś tam układanki chyba. 7. Próbowałam ułożyć, ale jeszcze nie mam wszystkich. Gdzie to jest? Dobra, mam. Papierki na bok. Zaraz wszystkie będziemy mieć przyklejone. Tutaj mamy. I jeszcze na samym końcu już zauważyłam, że są dwie złote karty. Do grania chyba. Tak, do grania. O, chyba tą naklejkę mam, albo i nie. Zobaczymy. Naklejki, karty. Jak dużo tych kart. Są. To jest to. I przyklejone. Już chyba czwarty raz mi się powtórzyło. To? Tutaj widzę chyba coś. Obok chyba truskawka jest. Bo jest na czerwono. Krzywo trochę, ale... Dobra. Dużo tych papierków.
To chyba będzie... Idziemy dalej. Będą naklejka dopiero. I dwie karty, których też jeszcze nie miałam. Mogę wam pokazać. Jakie tu są. Jest chyba pomarańcza, tak, pomarańcza i chyba śliwka. Może sobie otworzę następne, żeby to szybciej szło. Boże. 30. A tutaj jest marchewka. No, już mówiłam, że są zagadki. Przeczytałam je i są bardzo fajne. Na samym końcu jest ich dużo do rozwiązywania. Tutaj mamy, widzicie, jaka naklejka. Niedługo wszystkie naklejki będą.
No, jeszcze tyle nam zostało. No to w trzecim odcinku, jutro chyba lub pojutrze Wam pokażę. Jeszcze chcę przypomnieć, że naklejkami i kartami można się wymieniać. Nie wiem.
No to pa, pa, widzimy się jutro.